Nikt tak nie robi.
Tak, witamy wszystkich serdecznie. Mamy dzisiaj specjalnego gościa, Julię Zawadzką.
Dzień dobry.
No, mamy dzisiaj do Julki kilka pytań.
No także...
I zaczniemy od pierwszego, prosto z mostu. Dlaczego lubisz teatr tak w ogóle? I czy w ogóle lubisz?
Oczywiście, że lubię. To jakby <laughs> gdyby nie, to bym tutaj pewnie nie była. Taka miłość do teatru wzięła mi się przede wszystkim od mojej mamy, która w teatrze nie pracowała, ale była artystką cyrkową i gdzieś zaczęła mi się pojawiać ta miłość do sceny i też zaczęłam widzieć po prostu, jak cudownie to wygląda od podszewki i ile pracy też jest wkładane od drugiej strony i to też mi się podobało, że to nie jest tylko wyjście na scenę i pokazanie tego, co się potrafi, tylko to jest praca choreografów, scenografów, oświetleniowców, po prostu wszystkiego. I za co jeszcze? I też w momencie, kiedy występuję, czy przed kamerą, czy w jakichś spektaklach teatralnych, to czuję takie połączenie trochę z moją mamą, tak chyba mogę to nazwać i jest to takie fajniejsze przeżycie, plus też teatr jest takim miejscem, gdzie widzimy żywy ruch.
Mhm.
Jest wszystko dopięte na ostatni guzik i ja pamiętam, że byłam kiedyś 2 razy na jednym spektaklu w teatrze i za każdym tym razem zupełnie inaczej wyglądało przedstawienie, więc to też jest niesamowite moim zdaniem w teatrze, że nigdy nie wiemy, czego możemy się tak naprawdę spodziewać od aktorów.
Okej.
Koniec. <laughs>
<laughs> A w takim razie jak czujesz się występując w Waksach i czy jest to twoja pierwsza przygoda z aktorstwem?
To najpierw odpowiem, czy to jest pierwsza przygoda. Nie, już zaczynałam jakieś swoje pierwsze przygody aktorskie w cudzysłowiu w cyrku, bo pomagałam mojej mamie przy występach. I to takie, to te pierwsze. <laughs> Później były jakieś kółka teatralne w podstawówce, potem w szkole średniej chodziłam do szkoły teatralnej i później pojawił się ten YouTube, a zwracając uwagę na Waksy, czy jak to tam wygląda, no to wygląda niesamowicie, bo przede wszystkim pracuję z moimi najlepszymi przyjaciółmi, więc jakby praca idealna.
No tak.
Tak, już też wiele osób się wypowiadało z tego waszego teamu, że właśnie ta atmosfera na planach jest naprawdę przyjazna bardzo.
Tak, tak, jest nie do opisania, ile my potrafimy stracić czasu tylko na to, bo zaczynamy o czymś fajnym gadać, śmiać się i przez to mamy opóźnienie planu na przykład 2 godziny. Tylko dlatego, bo zaczęło się fajnie rozmawiać.
Okej.
Wolisz oglądać spektakle czy grać w nich?
Absolutnie jedno i drugie. <laughs> Nie ma dla mnie większej różnicy, czy oglądam spektakl, czy gram w nim, bo czuję równie duże emocje i te przekazywane od aktorów na scenie i wszystkich uczestniczących przy tym spektaklu, jak i również w ogóle być, powiedziałam być, no właśnie mówiłam o tym, że być, i również występować. To jedno i to samo dla mnie.
Mhm.
Znaczy nie jest to samo, ale czuję tą samą miłość do tego, tak, te same emocje.
Te same emocje, okej.
I od tego momentu każdy, kto to ogląda, bierze sobie Julię za autorytet <laughs> i ma brać wzór przykład.
Dokładnie.
A skoro tak opowiadasz, to kiedy po raz pierwszy byłaś w teatrze?
No chyba każdy w szkole pierwszy raz pojechał na jakiś występ teatralny i pierwszy raz to było w podstawówce i jak się nie mylę, był to Dziadek do Orzechów w Teatrze Wielkim w Warszawie.
O!
Okej.
Tak, tak.
Czyli kochasz teatr, emocje są super, <laughs> spektakle oglądasz, grasz. W takim razie wolisz spektakle takie nowatorskie, czy raczej te, które są oparte na jakichś zasadach pochodzących ze starożytności?
I po raz kolejny ani jedno, ani drugie. <laughs> Każdy spektakl niesie coś ze sobą, bo tak naprawdę możemy mieć takie wesele, które będzie przedstawione w całkowicie nowatorskim stylu i mamy też bajkę, która będzie przedstawiona w starożytności i tak naprawdę idąc na jakikolwiek spektakl, jesteśmy zależni od wizji reżysera i nie wiemy, czego się spodziewać, więc za każdym razem można przeżyć coś innego.
Czy uważasz, że w teatrze każdy znajdzie coś dla siebie niezależnie od wieku czy zainteresowań?
Oczywiście, że tak. Mamy dramaty, mamy operę, mamy operetki, od tego wychodzą nam musicale, mamy teatr plastyczny, co tam jeszcze mamy? Coś tam jeszcze mamy. Coś tam, a nie. Coś jeszcze się o balet, no znajdzie się po prostu wszystko dla każdego w każdym wieku, więc jakby jak już od starożytności ten teatr istnieje, to tak będzie jeszcze istniał wiekami i to jest niemożliwe, żeby nikt tam nie znalazł dla siebie czegoś.
Balet. Jeśli nie padnie przez pandemię.
No miejmy nadzieję.
Czy wybierając swoją dalszą życiową drogę, myślisz nad szkołą aktorską, studiami z tym związanymi?
No w teraźniejszym czasie raczej nie, bo jednak jest ta nauka, jest ta praca i nie miałabym takiego pełnego zaangażowania w tą szkołę, a jednak jakbym do takiej poszła, to chciałabym, żeby było jak największe.
O szkole aktorskiej nie za bardzo myślałam, ale bardzo interesują mnie szkoły teatralne, bo w przyszłości nie patrzę na siebie przez pryzmat tego, że będę występować przed kamerami w telewizji, a bardziej patrzę na to, że będę występować jednak na tej scenie, więc wolałabym już szkołę teatralną. Ale tak, tak, raczej tak. <laughs>
Okej. No a jeśli tak szkoła teatralna, aktorska, to teraz wolałabyś pokazywać jednak swoją twarz i grać tak wizualnie, czy może przy dubbingu albo pracy lektora?
O, ten dubbing. Jedno i drugie chciałabym robić i ten dubbing jest jednym z takich celi pobocznych w moim życiu. Jakby już od małego miałam tak, że lubiłam naśladować jakieś postaci z bajek, z kreskówek, z filmów i jakby to towarzyszyło mi zawsze.
A możesz coś pokazać?
Oj nie! <laughs> Umiem Pikachu. <laughs> Ale jak oglądacie Waksy, to wiecie.
Tak.
To ja zrobię reklamę sobie. Jak ktoś chce usłyszeć Pikachu, to proszę wejść na Waksy.
Tak.
Ja tam bardzo często
Link w opisie.
Dokładnie.
<laughs> mówię głosem Pikachu.
A w takim razie jaka jest twoja ulubiona sztuka teatralna?
Może być więcej niż jedno.
Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, bo ja jestem człowiekiem z reguły, który nie ma absolutnie żadnej ulubionej rzeczy. Jakby lubię 5 różnych kolorów, mogłabym jeść wszystko, mogłabym chodzić raz w czarnym, raz w różowym. Nie mam czegoś takiego ulubionego, bo wydaje mi się, że jest to w szczególności u artysty, twórcy czegoś takie ograniczające i nie sprowadzam się do takich wyznaczników, że to lubię bardziej, a to lubię mniej.
Okej.
A jest w Polsce może jakiś teatr, z którym może, nie wiem, sentymentalne wspomnienia, w którym najlepiej się czujesz?
No to chyba to będzie mały teatr w Błoniu, w którym uczęszczałam do szkoły teatralnej, bo tam miałam takie swoje pierwsze małe występy w sali gimnastycznej dla rodziny, więc no chyba ten teatr w Błoniu, tak, będzie takim najbardziej sentymentalnym, a takim ulubionym teatrem byłby może Teatr Roma. Tam są bardzo ładne występy, zawsze mi się podobają występy ich, tak, koniec. <laughs>
Okej, no to by było na tyle z serii 10 pytań do Julki. <laughs> Także też możecie pisać nam, jakie są wasze ulubione teatry, do których czujecie sentyment i w których czujecie się najlepiej.
A to będzie na YouTubie, tak?
Tak?
Tak.
To ja zaraz, ja jestem w swoim żywiole teraz. Lajkujcie, subskrybujcie ten kanał, udostępniajcie, komentujcie. Im więcej łapek w górę, tym więcej materiałów się pojawi na tym kanale. Pamiętajcie, że to nas motywuje do dalszych działań, więc zostawcie coś po sobie. Siema.
Tak, ile łapek w górę, żebyś przyjechała znowu?
<laughs>
Dużo.
Z 1000? Z 1000?
Damy radę. I szybki strzał na koniec, kino czy teatr?
Teatr.
A randka w kinie czy w teatrze?
Teatr.